Wysławiajcie Jah, wysławiajcie Jehowa z nieba. Wysławiajcie Go na wysokościach. Wysławiajcie Go wszyscy Jego aniołowie. Wysławiajcie Go wszystkie Jego zastępy. Słońce i księżycu, wszystkie śniące gwiazdy. Wysławiajcie Go niebiosa niebios i wy wody, które jesteście nad niebiosami. Niech wysławiają imię Jehowa, bo On sam nakazał i zostały stworzone. On sprawia, że trwają na zawsze. Wydał postanowienie, które nie przeminie. Wysławiajcie Jehowa z ziemi.
Wysławiajcie Jehowa z ziemi.
Potwory morskie i wszystkie głębiny wodne. Ogniu i gradzie, śniegu i gęsty dymie. Chwałta wietrze, który spełniasz Jego słowo. Góry i wszystkie wzgórza, drzewa owocowe i wszystkie cedry, dzikie zwierzęta i wszystkie zwierzęta domowe, stworzenia pełzające i skrzydlate ptaki. Królowie ziemi i wszystkie narody, książęta i wszyscy sędziowie ziemi, młodzieńcy, a także dziewczęta, starcy wraz z chłopcami.
Niech wysławiają Jehowa, bo tylko Jego imię jest nieosiągalnie wysokie. Dzieło przewyższa ziemię i niebo,
On wywyższy róg swojego ludu. Pieśń pochwalna dla wszystkich jego lojalnych synów Izraela, ludu, który jest mu bliski. Wysławiajcie Ja!